Pamiętacie lato dwa tysiące dwudziestego? Czas lockdownu, niepewności i tych pociesznych, niezdarnych, przewracających się fasolek. Moment, kiedy cały świat, zamknięty w czterech ścianach, kompletnie oszalał na punkcie jednej gry. Fall Guys Ultimate Knockout. Było absolutnie wszędzie, na Twitchu, na YouTubie, w memach i w rozmowach ze znajomymi. Każdy chciał zdobyć swoją koronę. Każdy pragnął poczuć ten słodki smak zwycięstwa w morzu chaotycznej, kolorowej porażki. Gra, która zjednoczyła miliony, stała się wręcz symbolem tamtych dni. Ale co właściwie się stało? Co sprawiło, że ten globalny fenomen, gra, o której mówili wszyscy, zaledwie kilka lat później stała się cieniem samej siebie? Jak to możliwe, że tytuł, który w szczytowym momencie przyciągał rzesze graczy, dzisiaj musi walczyć o uwagę? Gdzie popełniono błąd? Czy to wina twórców? A może to po prostu bezlitosny rynek? Oto historia o tym, jak błyskawiczny wzlot może prowadzić do naprawdę bolesnego upadku. To jest cała prawda o Fall Guys. Żeby zrozumieć, jak wysoko Fall Guys zaszło, musimy cofnąć się do samego początku. Do stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. To właśnie wtedy w londyńskim studiu Mediatonic, podczas burzy mózgów, nad zupełnie innym projektem, jeden z projektantów, Joe Walsh, rzucił luźny pomysł. Pomysł tak prosty, a jednocześnie tak genialny, że brzmiał prawie jak żart. Wyobraźcie sobie teleturniej w grze wideo, coś w stylu japońskiego klasyka Takeshi's Castle czy Wymiataczy. sześćdziesięciu graczy wrzuconych na tor przeszkód, gdzie panuje totalny chaos, a celem jest po prostu nie spaść. Początkowa nazwa projektu Fool's Gauntlet, czyli Rękawica Głupców, idealnie oddawała jego ducha. Pomysł przedstawiono wydawcy Devolver Digital za pomocą jednego slajdu z gifem z Takeshi's Castle i drugiego, który pokazywał pierwsze, proste szkice fasolkowych postaci. I tyle wystarczyło. Devolver natychmiast kupił ten koncept. Czuli, że mają w rękach coś wyjątkowego. Ale sam pomysł to jedno. Prawdziwy sukces Fall Guys był wynikiem czegoś, co można nazwać idealną burzą. Splotu czynników, które zgrały się w czasie w sposób absolutnie perfekcyjny. Premiera gry miała miejsce czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. W samym środku globalnej pandemii. Ludzie na całym świecie byli zamknięci w domach, pragnieni rozrywki i, co najważniejsze, interakcji z innymi. I wtedy na scenę wkracza Fall Guys, gra prosta, pozbawiona przemocy, kolorowa i radosna, idealna odskocznia od ponurej rzeczywistości. Kluczowy okazał się jednak drugi element – PlayStation Plus.
W genialnym ruchu Sony udostępniło Fall Guys za darmo. W ramach abonamentu P S Plus już w dniu premiery. To był strzał w dziesiątkę. Miliony graczy na konsolach PlayStation mogły pobrać grę bez dodatkowych opłat, co od razu stworzyło gigantyczną bazę użytkowników. Popyt był tak niewyobrażalny, że w pierwszych dniach serwery po prostu nie dawały rady. W pewnym momencie twórcy musieli tymczasowo zablokować tworzenie nowych kont na P S cztery, bo do gry próbowało dołączyć ponad sto dwadzieścia tysięcy osób naraz. Fall Guys stało się najchętniej pobieraną grą w całej historii PlayStation Plus, bijąc na głowę nawet największe hity triple A. I wreszcie trzeci, być może najważniejszy element tej układanki. Streamerzy. Od największych światowych gwiazd po czołówkę polskiej sceny. Dosłownie wszyscy grali w Fall Guys. Gra była wprost stworzona do transmisji na żywo. Każdy mecz to nowa historia, pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji, komicznych porażek i ekscytujących zwycięstw. Na Twitchu gra osiągnęła szczytową oglądalność na poziomie ponad siedemset tysięcy widzów jednocześnie. Z kolei na Steamie, gdzie gra kosztowała około osiemdziesiąt złotych, w ciągu kilku tygodni sprzedano miliony egzemplarzy, a w szczytowym momencie grało w nią ponad sto siedemdziesiąt dwa tysiące osób naraz. To był absolutny, niezaprzeczalny fenomen. Mediatonic Studio, które przed premierą liczyło trzydzieści pięć osób, w mgnieniu oka rozrosło się do ponad stu pięćdziesięciu. Z małego, niezależnego dewelopera stali się twórcami globalnego hitu. Wydawało się, że nic nie może pójść źle, że fasolki będą rządzić światem gier na zawsze. Ale jak to zwykle bywa w takich historiach, pierwsze rysy na tym idealnym obrazie zaczęły pojawiać się szybciej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Każdy, kto grał w Fall Guys w pierwszych tygodniach, pamięta dwie rzeczy. Niesamowitą frajdę i powoli narastającą frustrację. Pierwszym problemem była powtarzalność. Początkowa pula map była, delikatnie mówiąc, skromna. Po kilku godzinach znało się na pamięć każdy zakręt i pułapkę. Ekscytacja zaczęła ustępować znużeniu, a nowe sezony pojawiały się zbyt wolno, by utrzymać zainteresowanie milionów. Jednak gorszym problemem, który toczył grę od środka, była plaga cheaterów, zwłaszcza na P C. Wyobraźcie sobie scenę, po kilkunastu minutach walki docieracie do finału. Ostatnia prosta. Walka o koronę. I nagle widzicie, jak jedna z fasolek, zamiast biec, po prostu leci prosto do mety. Oszuści stali się prawdziwą zmorą, psując zabawę uczciwym graczom. Twórcy próbowali z tym walczyć, ale przez długi czas przypomniało to walkę z wiatrakami. I gdy Fall Guys zmagało się z wewnętrznymi problemami, na horyzoncie pojawił się nowy, nieoczekiwany rywal. Gra, która podobnie jak Fall Guys była prosta, społecznościowa i idealnie wpasowała się w pandemiczną rzeczywistość. Among Us. Ten tytuł wydany dwa lata wcześniej nagle eksplodował popularnością, odciągając uwagę graczy i co kluczowe, streamerów. Ten sam strumień uwagi, który wyniósł Fall Guys na szczyt, teraz zaczął płynąć w innym kierunku. Statystyki były bezlitosne. Zaledwie cztery miesiące po premierze Fall Guys straciło ponad osiemdziesiąt sześć procent graczy na Steamie.
Z imponujących stu siedemdziesięciu tysięcy jednoczesnych użytkowników liczba ta spadła do kilkunastu tysięcy. Spadek był dramatyczny, gra, która miała być maratonem, okazała się sprintem. Mediatonic stanęło przed ogromnym wyzwaniem. Jak odzyskać tę magię? Potrzebowali ratunku i wtedy na scenę wkroczył gigant. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku świat obiegła informacja. Mediatonic zostało kupione przez Epic Games, twórców Fortnite. Z jednej strony była to ogromna nadzieja. Epic to gigant z niemal nieograniczonymi zasobami, co dla graczy oznaczało szybki rozwój, więcej zawartości i skuteczniejszą walkę z cheaterami. Twórcy obiecywali, że dzięki wsparciu z Epica Fall Guys stanie się najlepszą grą, jaką tylko może być. Z drugiej strony pojawiły się obawy. Społeczność była podzielona w kwestii polityki Epic Games Store. Gracze bali się, że ich ukochana gra straci swoją tożsamość i zostanie wchłonięta przez korporacyjną machinę. Pojawiły się porównania do Rocket League, które po przejęciu przez Epic również przeszło ogromne zmiany. Przez ponad rok od przejęcia pozornie niewiele się działo, ale za kulisami trwały przygotowania do największej zmiany w historii gry. dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku fasolki narodziły się na nowo, przechodząc na model free to play. To był ruch, który miał tchnąć w grę drugie życie. Od tego dnia każdy na PlayStation, Xbox, Nintendo Switch i P C mógł zagrać w Fall Guys za darmo. Gra zadebiutowała na nowych konsolach i wprowadzono pełny crossplay. Efekt był spektakularny. Przejście na darmowy model zadziałało jak potężny zastrzyk adrenaliny. W ciągu zaledwie dwóch tygodni od zmiany gra przyciągnęła pięćdziesiąt milionów graczy. Serwery znowu były przeciążone, a gra wróciła na szczyty list popularności. Wydawało się, że sojusz z Epic Games był strzałem w dziesiątkę. Ale jak się miało okazać, ta nowa darmowa fasada skrywała zmiany, która dla wielu weteranów gry była początkiem prawdziwego upadku. Darmowy model biznesowy ma swoją cenę, a w przypadku Fall Guys okazała się ona wysoka. Pierwszą kontrowersyjną decyzją było usunięcie gry ze sklepu Steam dla nowych graczy. Od momentu przejścia na free-to-play wersja na P C była dostępna wyłącznie przez Epic Games Store. Ten ruch został odebrany jako policzek i symbol utraty niezależności. Jednak prawdziwe problemy czaiły się w samej grze. Ekonomia i system postępu zostały wywrócone do góry nogami. Przed erą Epica gracze zdobywali kudosy za granie, a korony za wygrywanie meczów. System był prosty i nagradzał umiejętności. Po zmianie korony przestały być walutą, a kudosy stały się praktycznie bezwartościowe. Zamiast nich wprowadzono showbucksy, nową walutę premium kupowaną za prawdziwe pieniądze.
Sklep został zalany drogimi skórkami. Legendarny system postępów oparty na koronach zastąpiono standardowym karnetem bojowym. Dla weteranów, którzy spędzili setki godzin na zbieraniu koron, była to zdrada. Poczucie, że gra straciła duszę, stało się powszechne. To, co kiedyś było radosną zabawą, zaczęło przypominać model biznesowy skrojony na modłę Fortnite. Agresywna monetyzacja to nie wszystko. Społeczność zaczęła narzekać na jakość aktualizacji. Choć pojawił się tryb kreatywny, gracze czuli, że nowa zawartość jest rzadsza i mniej ekscytująca. Pojawiły się głosy, że Epic traktuje grę głównie jako platformę do sprzedaży wirtualnych przedmiotów. Początkowy boom popularności szybko osłabł, gdy opadł kurz. Okazało się, że fundamentalne problemy gry, jak powtarzalność, wciąż istnieją, a nowe związane z monetyzacją tylko zniechęciły najbardziej oddanych fanów. Popularność znów zaczęła pikować w dół, a doniesienia o masowych zwolnieniach w Mediatonic we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku postawiły przyszłość gry pod znakiem zapytania. Jaka jest więc cała prawda o wzlocie i upadku Fall Guys? Prawda jest taka, że nie ma jednego winnego. To historia o grze, która padła ofiarą własnego sukcesu i serii decyzji, które choć logiczne z biznesowego punktu widzenia, ostatecznie zabiły jej ducha. Początkowy sukces był jak błyskawica w butelce. Idealne połączenie pomysłu pandemii i darmowej dystrybucji. Ale twórcy nie byli gotowi na taką skalę. Problemy z cheaterami i brakiem zawartości były pierwszym sygnałem ostrzegawczym. Przejęcie przez Epic Games miało być ratunkiem, ale okazało się mieczem obosiecznym. Przejście na model free-to-play przyniosło krótkoterminowy wzrost, ale cena była wysoka. Agresywna monetyzacja i zmiany w progresie zraziły weteranów, którzy stanowili trzon społeczności. Gra straciła swoją niewinność, z radosnej zabawy stała się częścią korporacyjnej machiny. Jaki jest stan gry dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Fall Guys wciąż żyje, ma swoją, choć znacznie mniejszą, oddaną bazę graczy. Twórcy nadal wypuszczają aktualizacje. Na Steamie, gdzie grają już tylko starzy wyjadacze, bawi się jednocześnie od kilkuset do kilku tysięcy graczy. Globalna liczba na wszystkich platformach jest wyższa, ale daleko jej do szczytu z dwa tysiące dwudziestego czy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziedzictwo Fall Guys jest skomplikowane. Z jednej strony to fenomen, który na chwilę zjednoczył świat i przypomniał branży, że proste gry mogą odnieść sukces. Z drugiej strony to przestroga, historia o tym, jak łatwo stracić zaufanie graczy i jak pogoń za zyskiem może zniszczyć to, co w grze najcenniejsze. To opowieść o tym, jak fasolki, które miały podbić świat, ostatecznie potknęły się o własne nogi. A wy? Jakie są wasze wspomnienia z Fall Guys? Pamiętacie jeszcze lato dwa tysiące dwudziestego i swoje pierwsze próby zdobycia korony? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej historii. Zgadzacie się z tą analizą? A może macie zupełnie inne zdanie? Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał wam się podobał i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.